Młodzież Wszechpolska bije w dzwon przeciwko L G B T za, za nienarodzonymi. No i tutaj jest obstawa policyjna. Dzwonu pilnują. To wygląda jak dzwon Zygmunta, może se go, może se go wypożyczyli, bo to, bo to zupełnie podobne do dzwonu Zygmunta. Proszę Państwa, dość to sensacyjnie wygląda. Tutaj to ich zgromadzenie walą ostro. No nie sądzę, żeby im dzwon Zygmunta nawet w kopie pozwolili tak ładować. Chyba że mają kasę, dobrze zapłacili albo sobie odlali dobrą kopię. To wątpię. No ale proszę Państwa, wesoło tu pod Wawelem przy bulwarach Wiślanych koło Placu Wielkiej Armii Napoleona, na skrzyżowaniu Zwierzynieckiej koło hotelu Kossaka i ulicy Retoryka. Oni twardo biją tutaj, policja obstawia. Tutaj mamy pomnik dla bohaterów. Proszę, policja trochę blokuje przejazd, a oni tak biją, że, że aż uszy bolą. No chyba wszystkie demony, chyba wszystkie demony przegonią. Aha, tu po kolei ci narodowcy podchodzą i ładują w ten, w ten dzwon. Nie wiem, czy tu można podejść bliżej, zobaczyć, co to jest ten dzwon. Życie dziecka zaczyna się pod sercem matki. A to jest skandalny dzwonek. Głos nienarodzony. To, proszę Państwa, ma być głos, to ma być głos nienarodzonych. Proszę Państwa, to musiało nieźle kosztować. No.